Hi Vogue i witam wszystkich z powrotem na moim kanale. Ja jestem Masza Graczykowska i dzisiaj wam pokażę moją skincare routine i mój taki go-to makeup, czyli e, makijaż, który robię na co dzień i kiedy mi się bardzo śpieszy. To jest taki soft glam, ale trochę też grunge vibes, junkie vibes i to i tyle. A sponsorem tego odcinka jest marka BINGOSPA, która ma w swojej ofercie bardzo fajne e, produkty do włosów.
Przez ostatnie dwa tygodnie testowałam dwa produkty, które są z BINGOSPA z serii z keratyną. Pierwsza to maska do włosów z keratyną, spiruliną i cysteiną. Muszę wam powiedzieć, że jest bardzo fajna, bardzo fajnie wygładza włosy, zmiękcza je i zamyka łuski włosa. Używam jej albo przed myciem lub po myciu, zależy tak naprawdę, nie wiem, jak mi się chce. W obu przypadkach bardzo dobrze wypadła. A drugi produkt to płynna keratyna do psikania. I słuchajcie, tą keratynę e, trzeba psikać na umyte, mokre włosy, takie powiedziałabym podsuszone ręcznikiem. Pachnie niezbyt ładnie, ale mogłabym porównać to do takiego mini prostowania keratynowego, dlatego że ja mam bardzo kręcone włosy, a włosy potem w sprayu z keratyną są naprawdę wygładzone i bardziej proste. Zauważyłam, że muszę o wiele mniej używać prostownicy, więc mogę Wam naprawdę polecić ten spray, zwłaszcza że ja robię prostowania keratynowe co jakieś parę miesięcy. Włosy są o wiele łatwiejsze do ogarnięcia później, jeśli macie je problematyczne. I macie na ten spray kod rabatowy na hasło Masza, także zapraszam, macie link na dole.
I kiedy już e, umyłam włosy i tak dalej, przechodzę do e, oczyszczania mojej twarzy i oczyściłam już twarz wygładzającym żelem do mycia z CeraVe. Później tonuję twarz e, takim e, tonerem z alg morskich. Wszystkie produkty będziecie mieli na dole. Nie żałuję. Najlepiej, żeby to było dużo i też na szyję. Czekam, aż to wszystko wyschnie. Dobra, i kiedy już tonik troszeczkę podeschnie, e, nakładam to serum z The Ordinary, e, z... Nie wymówię tego. Nie, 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 nami. I nakładam je też na całą twarz i szyję. I również nie żałuję. Dobra, i kolejny krok w mojej rutynie, takiej wiecie, pielęgnacyjnej twarzy. Jest ona w sumie krótsza o wiele niż ta wieczorna. Jest krem z SAMARITÉ. Ja go bardzo lubię, bo daje taki efekt, wiecie, plump skin. Bardzo ładnie pachnie, jest mega nawilżający, ale też nie jest tłusty.
I teraz też czekam, aż wszystko sobie e, ładnie podeschnie, żeby nie było aż takie mokre. Ok, i teraz przechodzimy już do makijażu. E, mówiłam, że e, pielęgnacja jest bardzo krótka. U mnie rano, bo nigdy nie chce mi się wstać. Używam teraz bazy Milk Makeup i to jest ta e, viralowa baza Hydro Grip. Daję jej dwie pompki i rozsmarowuję. Fajnie, jak jeszcze ten krem nie jest do końca taki e, wsiąknięty w skórę, dlatego że ona bardzo fajnie się miesza z tym kremem i później jestem taka, wiecie, glowy i fresh. Okej, i teraz e, przechodzimy do twarzy, do zakrywania e, jakiejś zmiany koloru, e, kolorytu twarzy i tak dalej i tak dalej. I ja nie używam podkładu na co dzień, używam korektorów, używam Tarte Shape, e, ten jest jaśniejszy, ten jest ciemniejszy. Ciemniejszy oczywiście używam e, do konturowania twarzy i najpierw konturuję twarz, więc nakładam ten korektor wszędzie, gdzie chcę podkreślić um, moje kości i też e, muszę tak naprawdę to robić, dlatego że bardzo często budzę się spuchnięta rano, e, więc u mnie bez konturowania to rzadko, rzadko. On się strasznie wydaje pomarańczowy w tej kamerze, ale to e, nic, bo zaraz zmieni swój podton. Dobra, i kiedy tego trochę jest za mało, to używam tego ciemniejszego też korektora z Narsa. Ja go nie lubię, bo często robi plamy, ale właśnie kiedy używam go najpierw, to jest spoko i podkreślam nimi jeszcze policzki i trochę przechodzę tutaj na czoło, ale strasznie wygląda pomarańczowo ten, to konturowanie w kamerze, nie wiem dlaczego. I kiedy już, e, kurwa, wygląda naprawdę crazy as fuck, to e, biorę korektor i wszystko to będę wyrównywała. I słuchajcie, ja nie nakładam korektoru pod oczy, bo ja bardzo lubię moje cienie pod oczami i ja sobie jeszcze je podkreślam, także zaraz zobaczycie. Jeszcze jestem bardzo spuchnięta po operacji yy, na twarzy, bo miałam wycięcie bichatów. I przykrywam e, sobie trochę ten e, ciemny korektor tym jasnym na policzkach, jak trochę czegoś za dużo. Tutaj też. Ok, and it's look fine. Teraz będę używała różu z Milk i on jest nowy, ale już go wcześniej miałam i używam go właśnie do takich naturalniejszych looków na co dzień tylko. I rozklepuję go palcami. I nawet daję go trochę pod oczy. I później gąbką.
Ok, i daję go jeszcze na nos. To mam po prostu e, lustro. Ok, teraz używam jakiegoś brązowego cienia i mega takim, wiecie, fluffy pędzelkiem rozmazuję cień po całej powiece i też po e, moich cieniach pod oczami. Także ja teraz wycieram wacikiem usta. Wycieram wacikiem usta, żeby przebił się mój naturalny kolor ust, dlatego że mam na szczęście dość różowe usta. Tak, dlatego używam takiego lip oil z Sephory. Zobaczyłam właśnie w, w lusterku, bo robię to wszystko w kamerze, że trochę jest za mało różu, dlatego e, biorę jakiś stary róż, nie pamiętam nawet z czego on jest, a z Makeup Revolution. I go nie rozmazuję pędzelkiem, tylko go tak wklepuję w policzki, w nos. Okej. Z brwiami tak naprawdę nie robię nic, e, nawet nie używam żelu, dlatego że się zazwyczaj bardzo śpieszę. I używam jeszcze na usta takiego błyszczyka z Clinique. On był używany do... Mm, jego oryginalna wersja, czyli pomadka, była używana w Władcach Pierścienia do malowania tych elfów. Dobra, teraz e, maluję trochę rzęsy i też nie mam czasu zazwyczaj na maskarę, więc tego nie robię, ale ja mam na szczęście dość podkręcone, podkręcone rzęsy i smaruję tylko, tfu, smaruję, maluję tylko em, kąciki. O fuck. Zaraz wam pokażę, co zrobić, jeśli się zdarzy taka awaria, ale e, przechodzimy dalej. Teraz używam rozświetlacza, bo trochę jest go za mało, e, za mało mam glow jednak. E, I to jest z Charlotte Tilbury i to jest ten rozświetlacz w kremie. Też wam go podlinkuję. Dobra, kiedy mamy taką awarię, trzeba wziąć po prostu pędzelek do szczoteczkę do rzęs albo do brwi i zeskrobać. Okej, i też nakładam teraz na ten policzek rozświetlacz. Zauważyłam, że mi się brwi e, trochę kręcą dzisiaj, bo musiałam na nich spać czy coś, więc biorę ten sam pędzelek i po prostu i taki żel do brwi, tfu, żel do włosów i po prostu e, je wyczesuję do boku. Nie wyczesuję już ich do góry, dlatego że strasznie mi urosły. Wydaje mi się, że jest spoko. E, wszystko jeszcze biorę, oj, biorę jeszcze ten Beauty Blender, którego używam sobie do wszystkiego i e, wszystko jakby wklepuję i blenduję e, razem ze sobą, żeby nie było żadnego odcięcia. Głównie czoło też, bo widziałam, że porobiły mi się jakieś plamy i tutaj. Średnio jeszcze mogę dotykać nawet policzka, bo mnie bardzo boli. Okej, e, jeszcze rozczesuję włosy.
Nakładam na nie trochę olejku. Wmasowuję tak naprawdę od nasady, dlatego że moje włosy są e, bardzo suche, więc wiem, że nie powinno się robić tego od nasady, ale ja zawsze w nasadę też e, wsmarowuję olejek. Tak. Okej, i to by było na tyle. Tak wygląda moja trochę więcej niż pięciominutowa rutyna, kiedy muszę rano wstać i chcę wyglądać e, świeżo, glowy, dewy i tak dalej. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Wszystkie produkty będą w linkach na dole, jak i e, produkty do włosów. E, zostawcie komentarz i zostawcie subskrypcję. E, mam nadzieję jeszcze raz, że Wam się podobało. I bye!